Dlaczego tak jest? Dlaczego współcześnie siła, a nieraz nawet przemoc stała się czymś, co jest przedmiotem kultu? Zwróćcie uwagę na wielkie zainteresowanie młodzieży tak zwanym Fame MMA czy jakimiś freak fightami. Sytuacją, w której nikt ze sobą nie rozmawia, nawet ludzie, którzy mieliby co powiedzieć, bo przecież w tym Fame MMA występują nie tacy, którzy lubią sobie obijać pyski, tylko nieraz aktorzy, muzycy, aktywiści. Dlaczego jest tak, że nie chcemy słuchać, co mają do powiedzenia, co mają do zaśpiewania, chcemy patrzeć, jak walczą? Ten kult siły jest moim zdaniem oznaką słabości. To jest niestety prawda. Piterson powiedział kiedyś też coś takiego: jeżeli myślisz, że groźni są silni mężczyźni, to poczekaj, aż zobaczysz, co robią słabi. Okrucieństwo, siła i przemoc jest jakąś próbą zakrycia słabości. Wiedział już to Seneka, my też powinniśmy o tym wiedzieć. Zastanówcie się nad tym, dlaczego tak jest.